Ty nie gadaj, że teraz ten duch.
Wow! O! Oła!
Co jest?
Co jest?
Co ci jest?
W pułapkę wlazłem!
Jaką pułapkę? Jaką pułapki nie ma?
No pułapkę wlazłem! Życie straciłem, zanim ogarnąłem, o co chodzi. O nie! A! A! Nie mam gdzie uciec!
Co ci jest? Co ty krzyczysz koło mnie?
Nie mam gdzie uciec! Nie mam gdzie uciec!
Co? Przecież jesteś koło mnie, co ty robisz?
Kurwa! Hello, hello! Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie z tej strony Sharikan, a to jest gra Get Stuffed. Właśnie wyszła na Steamie, jest to gra darmowa, o której kompletnie nic nie wiem, ale dostałem cynka od Maciusia, żebym w to zagrał, więc stwierdziłem, że zagram nie tylko sam dzisiaj, ale zagram również z nim w tą śmieszną grę, ponieważ jest to gra kooperacyjna i ma multiplayer i jest bardzo, bardzo, bardzo sympatyczna i wydaje się, że może być coś niezłego. Może być hicior na Steamie. Także jak nie macie w co grać, a nie macie kasy, no to koniecznie zajrzyjcie sobie na ten tytuł, a ja zaraz jeszcze wam zrobię jakieś oprowadzenie. O co tutaj chodzi? W sumie to nie wiem. <laughs> Ale możemy sobie wybrać postacie. Zobaczcie, jakie fajne...
It's Fluffy!
Zobaczcie, jakie fajne postacie. Number one streamer, nie? <laughs> To na pewno nie jestem ja.
The name's Dax. Don't forget it.
Mamy Daxa, jest królikiem.
Cornflakes! Yeah, that's me.
Mamy... Tak, mamy kota, Cornflakesa.
It's Frankie. Now stay out of my way.
Mamy jednorożca, Frankiego.
The name is Oink.
Mamy świnkę Peppe z shotgunem.
Hi, I'm Mark.
Mamy tutaj Freddy'ego z Five Nights at Freddy's i mamy dinozaura, którym prawdopodobnie będę grał, bo dlaczego nie?
It's Noodle, my dudes!
Bo wygląda śmiesznie, głupio i po prostu to jest postać dla mnie stworzona. Więc tak, właśnie ją wybieram. <laughs> Wybieram cię Noodle. W ogóle tu mamy killerów. Obczajcie sobie, że mamy tutaj zabójców do wyboru. Mamy jakieś obiektywy do robienia tutaj. Ja nie mam pojęcia, o co w tej grze chodzi. Oprócz tego, że gra niby polega na tej zasadzie, że jest w nas, między nami, graczami, jakiś zabójca, który się podszywa. Czyli na przykład może wyglądać tak jak ja tutaj, taki słodki pimpuś i on nagle się może zamienić w któregoś z tego zabójcy. I inni gracze muszą po prostu nie ufać sobie nawzajem, ale muszą współpracować, żeby rozwiązać chyba te wszystkie zadania. Nie wiem, nie wiem, zobaczymy to. Cześć i cześć, Maciuś.
Cześć.
Nie przeszkadzam?
Nie.
Cześć, Maćku. <laughs> Dobra, host game. Chyba nikt do nas nie dołączy, więc będziemy musieli jednak chyba dołączyć do kogoś. Bo we dwóch to raczej tak słabo, nie? <laughs>
Chyba że zagramy jedną rundę na siebie. <laughs> Będę cię gonić.
Wow, ej, wow, wow.
No.
<laughs> Mam kliknąć ready? Ja ciekawe, czy można we dwóch zagrać.
No klikaj. Na pewno można.
Nie można.
No jak nie można?
No nic nie mogę zrobić, co mogę zrobić? Nic. A nie, mogę!
A, jest 15 sekund.
Oby niech ktoś dołączył jeszcze. Błagam. Widzowie, dołączcie. <laughs> Who are you? O kurde.
You are a medic. Role info.
Ja jestem już tym złym, Macieju. He's hungry.
Ja jestem medykiem.
A czemu tu jest tak ciemno? Matko jedyna, czy ja tu nic nie widzę. O, widzę coś.
Ogólnie ja już widzę jedno. W tej gierce ja muszę przeszukiwać skrzynki, w których znajduje się metalowe części. Później mogę coś skraftować z tego w domku danym. Tylko odpowiednią ilość muszę zebrać tego wszystkiego.
Okej. Dobrze. Ja cię słyszałem właśnie w tym momencie.
A
Mamy tu jakieś generatory, shop.
niemożliwe, przecież ja biegam jak cicha. Cicho biegam.
<laughs> Jak cicha.
Czekaj, czekaj. Ty, może ja też cię usłyszałem właśnie? Nie, wydawało mi się.
Ale ja cię widziałem. Coś widziałem.
To?
O, coś widzę. Wydaje mi się, że to jesteś ty. Szkoda.
A w momencie, kiedy podskoczę, to mnie w ogóle widzisz, ta gierka mi podpowiedziała. A podskakiwałem przed chwilą.
Tak? Podskocz, podskocz.
Podskoczę jeszcze raz.
No.
Uwaga.
Tak, widzę cię! O, ho, ho, ho.
O nie! Uciekam, uciekam.
O, widzę cię!
<laughs> Ale teraz...
O, siema!
A, to ty byłeś? To ty?
Tak!
<laughs> Dobra.
Czy ty...
Jak ja O, no, jesz mnie? Co to jest?
Ja cię zasysam! O, my god!
Nie możesz. Nie uciekaj.
Jakim prawem ty tak szybko biegasz?
No bo jestem... O nie, zmęczyłem się. O nie, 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 nie.
O, nie, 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 nie ma takiej opcji, nie uciekniesz przede mną. Ręka sprawiedliwości Butchera cię dopadnie.
No weź.
I czemu ty jesteś taki szybki? Aaaa!
Ja nawet sprintu nie używam.
<laughs>
Nie.
Yeah!
Ja się też nawet nie skumałem, że ty już mnie goniłeś. O! Ej, ale dlaczego tam cenzura jest?
Ej, jeszcze to Sharikan Dominated <laughs> i taka animacja. A ktoś dołączył!
A jest ktoś.
Gdzie tu jest czat?
Nie.
Hi!
Którym napisałeś? <laughs> Którym napisałeś?
Enterem.
Enter.
Welcome! Ciekawe, czy coś odpiszę. Ahoj, jest! Jaki miły. O, medyk! Jestem medykiem!
O!
Medykiem! Medykiem!
Papa.
Papa? Jak papa?
Bo papa, ja na ciebie subject papa.
A to Subject River.
Dobra, co tu musimy zrobić?
A to ty jesteś? O! Co jest?
A! To już?
Co jest? Co się dzieje?
Co jest?
Czemu ja nie... Co jest? Ja żyję, śpię? Co się dzieje?
Mnie gdzieś przerzuciło. Mnie gdzieś przerzuciło.
Co to było?
O co tu chodzi? Ja nie wiem. O, to ty!
O, to ty! O, to czemu mnie uderzyłem?
<laughs> Sorry. <laughs> Przepraszam. Ej, my jesteśmy jakimś wymigowanym...
No one to tele...
<laughs> Weź to powiedz.
W wyimaginowanym świecie.
Wyimaginowanym świecie, no. Ej, tutaj są, tutaj są.
Czemu ten świat wygląda tak do dupy? Co, kto tam jest? Co to jest?
Śrubki są, śrubki są. Nie wiem, czy to możesz zbierać po mnie, jak ja już zebrałem.
Searching, czekaj. A to się długo zbiera.
Ej, idzie, idzie do nas, bo słyszałem ten sam dźwięk.
Też słyszę, też słyszę, ale...
To był ten duch. I co my teraz musimy zrobić?
Nie wiem.
Ej, słyszę go gdzieś, nie?
Tak, też go chyba słyszę. Co to jest?
To tutaj musimy uciekać. A, idzie, idzie, idzie!
O! Gdzie? Którędy? Gdzie idzie?
Za nami!
Jak? A to nie mamy gdzie uciec!
A, ty, on nie może wejść tutaj.
Jak to nie może wejść? Tu są jakieś puzzle, widziałeś to?
No nie może. Zamknąłem mu drzwi.
Tu są puzzle. Zróbmy te puzzle.
O kurde.
Zróbmy te puzzle. Czekaj, resist, obey, obey, resist.
A tutaj jest.
Jak je trzeba ułożyć?
O, ale szepcze.
Make all of the screen green. Musimy wszystko zrobić zielone.
Otworzył!
A!
Nie wierzę.
O co?
Ja po prostu tego nie rozumiem teraz, co się wydarzyło. Dlaczego mieliśmy taki ekran i on jeszcze coś gada?
Jak? No. Gada? Ja mam wyłączone akurat to.
On gada po rusku.
<laughs> Ale ludzi doszło. Kim ja jestem teraz? You are a runner.
Ja też, ja też. Rozumiem, musimy szukać części, żeby craftować lepsze rzeczy. Dobra, łącznie już mam 13. Ile potrzebuję? 25. O kurde.
O! A! A! <laughs> Już mnie zabił!
Już cię goni? O nie, jak szybko.
O, czekaj, co się stało? Odrodziłem się jakoś?
AGM, AGM, coś skraftowałem, ale nie wiem, co to jest kompletnie. O, w dupę.
Robię research. Wow, stary.
Szczerze nie wiem, co to jest, nie wiem, w jakim celu potrzebne w tej gierce.
O! O kur... się przestraszyłem.
Broń kosztuje 110.
A! <laughs> Czekaj! Jezu! Ale się wystraszyłem gościa.
Gdzie jesteś?
Matko jedyna na górze.
To ty jesteś?
Jest killer. To jestem... Nie wiem, kto to jest? Ty jesteś kotem?
Ja jestem kotem.
Tak? No to tam jest.
Nie ma większego kota. Kota, kota.
<laughs> Masz pałkę elektryczną. Tam jest naprzeciwko.
O, jest, biegnie. Co mam zrobić?
O, walnij go! Walnij go!
Ale czym?
O, czemu mnie biją? Debile!
Ej, czemu on cię bije? Co jest?
Nie wiem.
Poczekaj, już biegnę. A masz.
Ło, czy jak go jebałeś? Nie mnie, nie mnie.
Ale ładnie chyba, co? Ej, ale ty, on najeba jest.
No, jak takie błyskawice poleciały aż. <laughs>
Zobacz co. Pa, teraz! A! Puppet kill me!
On ma lagi! On ma lagi! To nie jest, że wolny jest, on ma lagi!
No właśnie, oszukał mnie. To było oszukane.
<laughs> On ma lagi! A! Co jest z tym typem? Czemu on mnie uderzył? Co za debil?
Bo to on to celowo chyba robi, co? Zabił cię?
Nie, nie. Przyszedł, uderzył mnie i poszedł sobie. A to są w ogóle jakieś misje. Adjust the radio boxes.
Uważaj, za tobą.
Kicking your ass right now.
Masz, uratuję cię.
Jak mnie uratujesz?
Dwójka. Gdzie jesteś?
Nie wiem, użyłem speeda.
A, widzę, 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 uciekasz bardzo szybko. Ja ci mogę pomagać teraz pośmiertelnie.
Tak? A weź mnie ulecz czy coś.
Healing zone, poczekaj, poczekaj.
No. O, jest!
Tutaj, wejdź to.
Co się stało?
Musisz utrzymać się w tym.
Czemu mnie mną rzuca?
Nie mam pojęcia.
Czemu ja... Aha!
A, to ja, tak?
Coś to jest...
To ja? Ja cię dotykam?
Nie wiem, ale zepchnąłeś mnie prawie na nich.
Biegnie za tą świnka.
A ta świnka jest okej. Ten drugi jest gorszy. Ej, co jest z tym typem?
Czemu on cię bije?
Nie wiem, jest głupi jakiś. Ty no pojebany jest. O co chodzi?
Ja nie wiem, o co mu chodzi, ty, że on cię chce bić. I biegnie za tobą cały czas. Chyba na solówę musisz z nim pójść.
<laughs> A bo śrubki kradniesz komuś, jak go uderzasz.
Co za cwaniak.
Ej, ale...
Poczekaj.
O nie, o nie!
Ej, masz. Tutaj śrubki. O, rzuciłem ci śrubki.
O, czekaj, ale tam był, wiesz, ten zombiak, nie?
<laughs>
O, rzeczywiście, rzuciłeś mi śrubki. <laughs> Dobra.
Ja jeszcze mogę ci pomagać, nie?
Czekaj, czekaj. A jestem uleczony. Jakim prawem jestem uleczony na full?
Na fulla?
No?
O.
Jak to się stało? Okej, mamy 114. Idziemy do sklepu.
Dobra.
Idę kupić. Dobra, tu jest najbliższy ten sklep. Nie wiem, czy jak będę biegał, to będą mnie słyszeć, czy nie? O, teraz mnie na pewno słyszą.
Jak podskoczysz. No, dopiero jak podskoczysz, dopiero wtedy.
No, już podskoczyłem. <laughs> Tu jest sklepik, dobra.
Ja będę na zewnętrznym będę ci pomagać. Kupuj.
Okej, ale jako runner to jest akurat spoko, bo łatwo idzie uciec. Okej, kupiłem coś. O, może upgrade'y można kupić do postaci i pierwszy jest za darmo. To jest akurat spoko. Tutaj mamy też piwo, możemy kupić i daje nam restora. Ale dlaczego tych nie mogę kupić? One są zaznaczone na fioletowo, to jakby trzeba było jakąś misję zrobić. Idę do Objective'a. Czekaj, tu jest Objective. Ile jest w ogóle graczy jeszcze? Jest dwóch tylko graczy, kurczę, zostało żywych.
Gdzie ty jesteś teraz, żebym mógł cię przejść?
O! Co oni tu robią? A!
Ale ty To nie, to on nie chodzi.
Daj! Czekaj, bo się zmęczyłem. A to jest puppet! Albo nie wiem, czy to jest gościu, czy nie.
Nie, to nie jest gościu właśnie. Idzie do ciebie.
Kto idzie do mnie?
Już potwór.
A! Nie!
A, do kibla! On cię nie znalazł. On wyszedł na zewnątrz. To jest debil.
<laughs> Co ty?
To jest debil.
Co ty? <laughs> Co ty?
On wybiegł na zewnętrzny.
O! A jednak mnie znalazł. <laughs> O co chodzi?
You are a hitman. Jestem hitmanem.
Okej, czekaj, Repair our Generators. Dobra. Musimy się w takim razie komunikować za pomocą tego, że jakieś punkty będą na mapie.
Kurwa mać, jak się wystraszyłem zwierzaczka. <laughs>
<laughs> Idę do pierwszego generatora, który trzeba naprawić.
Biegnę z jakimś teammate'em.
Okej.
Też do generatora.
O, a jakie proste to jest. To jest taka minigierka.
A to nawet chyba ty. O, siema.
O, to ty, super. Okej, naprawiłem go? Naprawiłem go.
O, mogę ci pomóc. No debil.
O! No co za debil!
No co jest?
No, co za debile!
No co jest?
No co za debile!
Oni nas atakują. Co jest?
Dobra, idziemy stąd. O! O, dobra!
A, wiedziałem.
O! <laughs> Odpadł!
Uciekłeś. Dobra. Do obiektu.
Nie odwraca się nawet. Matko, co to było?
Czekaj, tędy chyba. On biegnie chyba za nami. Biegnie za nami, biegnie, no.
Chyba tak. A! <laughs> Nie!
Nie, nie, jak ty tak szybko biegasz?
Jestem runnerem!
Nie.
Za tobą! Nie, za tobą jest świnia, dobra, może ona umrze.
Nie.
<laughs> Świnka Peppa się poświęci.
A, jest, jest, jest koło mnie.
O, co się dzieje? O, nie mogę się odwrócić! On biegnie cały czas za nami! <laughs> Szybko!
Dlaczego za nami? O, cofnął się.
Nie wiem!
Do obiektu biegniemy. Szybko do obiektu.
A, okej, jestem na stacji, to ja sobie tutaj przeszukam to wszystko.
Jest koło mnie! Jest koło mnie! Dostał raz z pistoletu i uciekł.
<laughs> <gasps> O, to zajebiście! Ej, w ogóle zaliczyło trochę ten, naprawianie tego, generatorów.
Dobra, dobra, dobra. Gdzie ja muszę polecieć teraz, żeby ci pomóc w misji?
Co ja mogę sobie kupić? No jedynie to. Wypij to.
Biegnę już. Pomogę wam.
O nie! Wypiłem i krzywo chodzę teraz. W Dame! <laughs> Dlaczego krzywo chodzę?
Ktoś zginął, nie?
O ja. Chyba tak, zostało tylko 3 graczy. Idę do ciebie.
Zobaczył mnie.
Jestem koło obiektywu.
Zobaczył mnie, ale strzelam go.
Jestem obok obiektywu.
Ściągnąłem go.
Kogo zabiłeś, gracza czy potworka?
Potworka.
O kurde.
Dobra, może mi się uda. Aaaa!
<laughs>
Złapał mnie! Złapał mnie, Sharikan!
O nie!
Dobra, z jednego ściągnąłem, jednego ściągnąłem.
To ile jest tych potworów?
Ja nie wiem, ale ściągnąłem. Naprawiam z powrotem.
Ja sobie biegnę z tym ziomeczkiem tutaj moim.
5% brakuje mi. Jest! Naprawiłem!
Okej, super. Biegnę do następnego w takim razie, 100 metrów. Staram się to naprawić, dziadostwo. Czekaj, jak to się naprawia. Kogoś słyszę tutaj. Kto tu idzie? A! Do wody! <laughs>
Ja chyba teraz mogę cię straszyć.
Ja umarłem. O, o, o!
Pod E.
Jestem duchem teraz. You are painting. O, widzę tego matołka. Ale bardzo mało życia ma ten potworek. 30 tylko?
Ja rozumiem. Póki nie podskoczysz, ja nie zobaczę chyba tego gościa, nie?
Zabił mnie, ale on ma shotguna.
Dlatego zginąłem.
Kurczę, jak ma się broń, to już jest tak prościej jakby. <laughs> Tak, ale ktoś go zabił.
Ale wygraliśmy.
<laughs> O co chodzi tutaj w ogóle, kurwa? Ale zaczynam pomału łapać, nie? Ale Kurde.
Czyli wychodzi na to, że jak żyjemy, musimy naprawiać obiektywy. Nie dać się złapać przez 15 minut.
Tak. No.
Jak zginiemy, musimy zrobić to, co tryhardowaliśmy przez ostatnie 8 minut. Wszystko spierdzić, żebyśmy wygrali jako złoczyńcy.
No tak.
Bez sensu. <laughs> Alt F4.
<laughs>
<laughs>
Damy jeszcze jedną. Jeszcze jedna runda.
Jeszcze jedno. You are runner.
Jest! Tu jest ciemno. Co to jest? Visible to signal. Jak się chodzi?
Hidden from signal.
No, o co tu chodzi?
Co? Ty nie gadaj, że teraz ten duch.
Wow! O! Oła!
Co jest?
Co jest?
Co ci jest?
W pułapkę wlazłem!
Jaką pułapkę? Jak tu pułapki nie ma?
No pułapkę wlazłem! Życie straciłem, zanim ogarnąłem, o co chodzi. O nie! A! A! Nie mam gdzie uciec!
Co ci jest? Co ty krzyczysz koło mnie?
Nie mam gdzie uciec! Nie mam gdzie uciec!
Co? Przecież jesteś koło mnie, co ty robisz?
Kurwa!
Co?
O, czemu ja żyję?
Co?
Zostałem ożywiony zostałem.
Jak ożywiony, jak ty stałeś cały czas koło mnie.
Nie wiem! Jak koło ciebie stałem? Nikogo nie widziałem!
Cały czas koło mnie.
I gdzie teraz jesteś? Ale ta mapa jest zryta.
Za tobą.
Oho, potwór idzie. A! No i mnie zabije! Zabije mnie! No i mnie zabił. Jezu, co drze tak ryja. Ej, ale to jest trudne.
Nie mogę uciec, nie mogę uciec.
Oj, właśnie, dyt.
Ale on szybko biegał.
No co ty nie powiesz? Zobaczył tego? Widzisz? Nie, nie zobaczył tego!
Nie widzi. Wiesz, dlaczego go nie widzi? Bo on się nie rusza.
Bo on się nie rusza?
No.
Jaja se robisz! To o to w tym chodziło!
I to chodziło...
O nie! Użył tego! Jakiegoś umiejętności! Zobaczył go! Oj, go zabił!
O, game over.
O. A to o to w tym chodziło, że się nie można ruszać!
No, ale gierka, no to taka kurwa do ogrania na raz i do usunięcia.
Masakra!
<laughs>
<laughs> Nie wiem, pewnie się znajdą jakieś tryhardy. Ja nie rozumiem za bardzo, bo tu jest bardzo dużo rzeczy nowych takich, każdy potwór ma inne umiejętności, mapy są różne. Ale na dzisiaj to już wystarczy. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim za obejrzenie tego materiału. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka w górę i tak dalej, bo kto daje lajki, ten jest fajny i żyje długo. No, <laughs> no także dzięki i na razie.
I żyje długo. <laughs>